Nie wiem, dali mi taki pałąk. To się nagrywa teraz? Gotowy, tak, mogę nagrywać, tak. Że mówię tak, 17, nie 17, 7 i 8 września, że na turniej zapraszam, że Audi Autohaus Otto, Lublin Świdnik i że to jest niedaleko, tu na polu golfowym w Wierzchowiskach mówię. I że mam powiedzieć jeszcze, że to będzie dwudniowy turniej i mam powiedzieć jeszcze, że będzie można pojeździć e-tronem i innymi samochodami marki Audi, bo tylko takimi samochodami jeździmy. I co jeszcze miałem powiedzieć? A, że serdecznie zapraszam. To na koniec powiem, że serdecznie zapraszam. No i ten. To się może nagra jakoś.
Miga na czerwono?
Sam sobie migasz na czerwono. Nie wiem, czy to się nagrywa. Dobra, chyba się nagrywa.